Wszyscy mówimy o miłości, pragniemy doświadczyć miłości, ale jeszcze częściej opowiadamy o rozczarowaniach w miłości. Dzisiaj chcemy zapytać, czym jest prawdziwa miłość. Inna sprawa to, powiemy, nikt z nas jeszcze nie został ukrzyżowany, tak jak Chrystus został ukrzyżowany dla nas. Ale czy naprawdę, czy rzeczywiście? Może jednak z powodu Chrystusa jesteśmy krzyżowani. I wreszcie radość. Czym jest radość, o której Chrystus mówi, że będziemy ją mieli? Zapraszam na dzisiejsze spotkanie z szóstej niedzieli wielkanocnej.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Witamy w kolejnym odcinku naszej telewizyjnej lectio divina. Dziś ksiądz Józef Maciąg, ksiądz Robert Muszyński
Witajcie.
Witajcie.
i ksiądz Dominik Szymański. Dziś trochę nowej roli prowadzącego. Do rozważenia mamy dzisiaj tekst Ewangelii Janowej, rozdział 15, wersety od 9 do 17. Posłuchajmy tego słowa. Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w miłości mojej, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość moja wasza była pełna. To jest moje przykazanie, abyście się wzajemnie miłowali, tak jak ja was umiłowałem. Nikt nie ma większej miłości od tej, gdy ktoś życie swoje oddaje za przyjaciół swoich. Wy jesteście przyjaciółmi moimi, jeżeli czynicie to, co wam przykazuję. Już was nie nazywam sługami, bo sługa nie wie, co czyni jego pan, ale nazwałem was przyjaciółmi, albowiem oznajmiłem wam wszystko, co usłyszałem od Ojca mego. Nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem i przeznaczyłem was na to, abyście szli i owoc przynosili, i by owoc wasz trwał, aby Ojciec dał wam wszystko, cokolwiek bo poprosicie w imię moje. To wam przykazuję, abyście się wzajemnie miłowali. Kontynuacja fragmentu z poprzedniej niedzieli. Również wielokrotnie dzisiaj słyszymy słowo trwajcie. I zaczyna się to słowo od takiej zachęty. Trwajcie w miłości mojej.
Dzisiaj dużo się mówi o miłości, o miłości takiej ludzkiej, a Chrystus zaprasza, abyśmy trwali w Jego miłości. Więc czym się różni ta Jego miłość od tej miłości, o której dzisiaj mówi nam bardzo dużo świat, do której też my czujemy się wezwani? Jaka jest różnica między miłością Jezusa? Dlaczego On tak podkreśla, trwajcie w miłości mojej?
Żeby ją opisać, ewangelista musiał dobrze poszukać w słowniku greckim, głęboko poszperać, żeby znaleźć słowo, które tę miłość opisuje, bo ona jest tak różna od naszej miłości. Jest taki piękny hymn liturgiczny. Jakże pójdziemy za Tobą, Chrystusie. Ludzka miłość jest skłonna z natury do brania, do szukania siebie w jakiś sposób. Nie zawsze to musi być złe. Natomiast ta miłość agape, tutaj to słowo pojawia się albo jako czasownik, albo jako rzeczownik w tym krótkim fragmencie aż dziewięciokrotnie, oznacza istnienie dla drugiego na sposób daru. Miłość troszcząca się o wolność, o dobro drugiego, aż do ofiarowania samego siebie dla jego dobra. Miłość gotowa dawać siebie. Taką miłość, takiej miłości może nas nauczyć tylko Jezus. Po to On przyszedł na ziemię.
Wystarczy popatrzeć na świętego Piotra, który mówił: Panie, ale ja Ciebie kocham, ja za Ciebie oddam życie.
Jeszcze nie świętego. <laughs> W drodze do świętości.
W każdym bądź razie wiemy, że ta jego miłość do Jezusa skończyła się dosłownie w kilka godzin, o czym on nie wiedział oczywiście. On sobie tego zupełnie nie uświadamiał, więc my jesteśmy w bardzo podobnej sytuacji. Mówimy wiele o miłości, chcemy kochać, ale kiedy przychodzi rzeczywistość, to okazuje się, że nasza miłość ma swoje limity, ma swoje ograniczenia. Ona nie jest jakby nieograniczona, że nie ma siły, by kochać do końca. To nam pokazał Jezus.
Jest jeszcze jedna różnica. Spontanicznie mówiąc miłość, myślimy o afekcie, o sentymentach, o relacji uczuciowej. Tymczasem tutaj Jezus mówi w sposób zaskakujący o tym, że miarą tej miłości, jej wyrazem jest strzec Jego słów, zachowywać Jego przykazania, prawda?
O tym, co przyjemne. Tak jak On zachował przykazanie Ojca.
A więc Jezus kładzie nacisk nie na afekty, ale na postawę, na wybór i wierność wyborowi, jak to ujął Augustyn, prawda?
No i zobaczcie, Ojciec dał przykazanie Synowi, Idź. I w ogrodzie oliwnym się zmagał. Nie jak ja chcę, ale jak ty, bo ja tego, powiedzmy, no, po ludzku nie chcę. My często tak samo słyszymy. Posyłam cię, idź, zrób. <laughs> Nie, ja po prostu się boję, nie dam rady. Ja się nie jestem w stanie poświęcić ani ofiarować.
Znowu przypomina mi się piękna pieśń o świętym Józefie. Jest taka miłość, która sobie samemu mówi nie, ze względu na tę miłość, która jest większa od moich pragnień, czy moich oporów, moich lęków, czegokolwiek.
No dobrze, mamy już solidną odpowiedź na to, jaka jest różnica między jedną miłością a drugą, a teraz no co zrobić, żeby mieć taką miłość Chrystusową? To znaczy, jaka jest nasza życiowa odpowiedź na tą prośbę Jezusa, aby trwać w Jego miłości?
Jak mnie umiłował, tak ja was umiłowałem. To jest źródło, prawda? Trwajcie w miłości mojej.
No tak, ale nikt z nas nie jest w stanie przybić się do krzyża dzisiaj, tak jak zrobił to Chrystus, jakby dał przybić się do krzyża. Jaka jest nasza odpowiedź dzisiaj, tu?
Umiłowany uczeń spoczywa na sercu Jezusa. To jest znowu, tak jak Jezus trwa w Ojcu, tak ten umiłowany uczeń trwa w Jezusie. To jest bardzo nawet literacko pokazane jako mocna analogia, prawda? A więc warto się przyjrzeć umiłowanemu uczniowi, który daje nam tę Ewangelię. Jan Ewangelista. On, który uczy się słuchać Jezusa, który woli słuchać niż gadać, w odróżnieniu od Piotra, który dzięki temu, że słucha więcej, rozumie i jest w stanie pójść dalej niż inni uczniowie. Uczniowie Jezusa zostawili, on razem z matką i niewiastami doszedł aż do krzyża. Ten najmłodszy, wydawałby się najbardziej kruchy, najbardziej niedojrzały jeszcze, tak możemy myśleć o Janie, poszedł najdalej w tej miłości i potem może jeszcze pomagać Piotrowi, podciągać go, prawda, prowadzić go tą drogą, na której Piotr utknął w pewnym momencie, kiedy się zaparł Jezusa.
A też samo słowo chyba nam odpowiada trochę na to pytanie, bo słyszymy, że jeżeli będziecie zachowywać moje przykazania, to wtedy będziecie trwać w mojej miłości.
Ale patrz, powiedziałeś, że nikt się nie daje z nas przybić do krzyża. Tymczasem no, patrzymy na świadectwa męczenników, którzy się wprost dawali przybić do krzyża. Czy też dzisiaj, kiedy trwa w tobie słowo Pana, Jego przykazanie, On mówi, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem. I Mamy wiele takich świadectw też życia codziennego, że jednak dajemy się przybić do krzyża, do mojego codziennego krzyża, że ja pokonuję samego siebie, że ja jednak rezygnuję ze swoich pragnień, ze swoich marzeń.
Mhm.
Wiele razy się to zdarza.
No i właśnie o to chodzi, żebyśmy rozumieli jakby co jest tym krzyżem, nie? Bo jakby Chrystus od nas pewnie nie wymaga dzisiaj, żebyśmy realnie dali swoje ręce i gwoździe.
Jeszcze nie, jeszcze nie, ale
Być może.
być może.
Być może, ale dzisiaj wymaga chyba czegoś innego właśnie, tego spełniania przykazań, nie?
Są święci także wśród nas, którzy pokazują nam, jak cierpienie, jakieś trudności wielkie, życiowe przemienić w miłość.
Mhm.
Ale patrzcie,
Dzięki temu, że żyją Eucharystią, żyją Słowem Jezusa.
tak, no ale zobaczcie, zwyczajna rzecz chociażby w małżeństwie, nie? Gdzie mąż ma różne swoje pragnienia i oczekiwania, którym mówi stop, muszę je skasować, ponieważ jest sytuacja w domu z moją żoną, która jest właśnie chora. Ja muszę zrezygnować ze swoich,
I czy to się będzie wiązało ze smutkiem, bo...
zrezygnować dla swoich dzieci. No, różne sytuacje. My, nasze życie kapłańskie, ja bez przerwy wiele razy muszę po prostu <laughs> zaprzeczać swoim oczekiwaniom, swojej woli. Wiele razy mi się to zdarza i robię to tylko ze względu na to, że Pan powiedział, nie wyście mnie wybrali, ale ja was wybrałem.
Dobra, ale przejdźmy jeszcze do 11 wersetu, bo to jest jakby taka konkluzja tego podrozdziału, kiedy on mówi: trwajcie w miłości mojej. Dlaczego to powiedział? To wam powiedziałem, aby radość moja w was była i aby radość wasza była pełna. Co to znaczy pełnia radości? Dla was.
Znowu nie mówimy o radości, która jest tylko uczuciem, czy samopoczuciem dobrym, czy dobrym humorem. Jest czymś głębszym, jest pewną siłą, żeby stawić czoła trudnościom, wziąć krzyż. Dzięki tej pewności, temu doświadczeniu, że Bóg jest w samym środku mojego życia, jest źródłem siły. Nie? Ta radość jest czymś trochę innym, istotowo innym niż zadowolenie, dobry humor, wesołość na przykład.
Mnie się przypomina doświadczenie jedno z pierwszych apostołów, którzy zostali wezwani na przesłuchanie przed Sanhedryn i tam zostali obici kijami. Dostali,
40 bez jednego.
Bez jednego.
wyszli stamtąd i cieszyli się, że mogli cierpieć dla imienia Chrystusa. Ja długi czas nie byłem w stanie zrozumieć, o co tu chodzi, jak się można cieszyć, ale któregoś razu do mnie dotarło, że to jest pewien rodzaj właśnie tej radości Syna Bożego, radości mesjańskiej, nie?
Radości pełnej.
Kiedy, czy na przykład jakby porównując, nie, o radość doskonała, o której mówił święty Franciszek, tłumacząc bratu Leonowi, nie? Że jeśli W zimie podejdziesz do swojego klasztoru, zmarznięty, przemoczony, pukasz, a oni ci otworzą i przyszliście, złodzieje, bandyci, wynocha i jeszcze nas obiją kijami. I mówi, i jeśli wtedy będzie w nas radość, że nie będziemy ich przeklinać, nie będziemy złorzeczyć, nie będziemy, to znaczy, że jest w nas Duch Święty, nie? Jak pierwszy raz coś takiego posmakowałem, wszyscy, ja cię, to po prostu niemożliwe.
I to znaczy,
Normalnie cieszę się, bo nie sprzedałem złem za zło. Nie odpowiedziałem złorzeczeniem na złorzeczenie, tylko, no właśnie, radość mesjańska.
więc kiedy mamy tego Ducha Świętego, miłość, radość mesjańską, to dalej słyszymy o tym, będziemy mogli nazywać się przyjaciółmi Jezusa. Co na to Greka?
Hofilon, czyli ten, który jest związany serdeczną przyjaźnią, filos rzeczownikowo, to właśnie opisuje tę głęboką relację, której towarzyszy serdeczna zażyłość, radość bycia razem, po prostu uczucie miłości również, ale jej istotą, rdzeniem jest to wzajemne, głębokie oddanie. Nie? Często ludzie dzisiaj traktują na odwrót, prawda? Lecą za jakimś uczuciem, za przyjemnością bycia razem i dziwią się, że tam w tej miłości nie ma rdzenia, takiej wytrwałości, wierności, uczciwości małżeńskiej, <laughs> powiedzmy, i że ta miłość taka pusta w środku bardzo szybko się załamuje, prawda? Staje się czymś martwym, nie? A więc ta przyjaźń z Jezusem jest owocem trwania w Jego miłości, tak jak ta radość, prawda, której nikt nam nie zdoła odebrać. Sam Jezus to obiecał.
I to jest też nasze powołanie, bo o tym słyszymy, że Chrystus wybiera nas do tego, abyśmy szli owoc przynosili, ale jako Jego świadkowie, równocześnie jako Jego przyjaciele. Będziemy kończyli nasze rozważanie, choć jeszcze pewnie wiele moglibyśmy na temat tego fragmentu powiedzieć, zwłaszcza w oparciu o grecki przekład, każde słowo przeanalizować. Ale chodzi o to, żebyśmy uchwycili nieco tego słowa i też, żeby ono w nas zamieszkało, żebyśmy się nim uradowali i żeby każdy z nas doświadczył tej przyjaźni z Synem Bożym, bo do tego nas prowadzi dzisiejsza Ewangelia.
Jezus nam nakazuje, żebyśmy miłowali się nawzajem, ponieważ czyni to w imię naszego szczęścia. Inaczej nie będziemy szczęśliwymi ludźmi.
Hina agapate allelus.
Abyście się wzajemnie miłowali.
Dziękujemy za wspólne rozważanie słowa. Życzymy dobrej niedzieli. Chrystus zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Prawdziwie zmartwychwstał.
Z Bogiem.